Jest? Dobra. Dobrze, momencik. Mamy? Dobrze, szanowni państwo, wznawiam obrady 24. Zwyczajnej Sesji Rady Gminy Kosakowo. Zaraz wrócimy. Szanowni Państwo, Panie Radny, rozumiem, że przerwa była, to czy wycofa Pan wniosek formalny o przerwę?
Co miałem wycofać, jak nie był podany pod głosowanie, ale jak już była, no to...
Było dyskusja. Dziękuję. Dobrze, wracamy w takim razie do wypowiedzi tutaj mieszkańca. Bardzo bym prosił, jeśli tylko mogę pana poprosić do projektu uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za głos, panie przewodniczący, szanowni radni, mieszkańcy. Ja bym chciał tylko dwa pytania zadać panu Buchnie.
Ale
Radnemu, przepraszam, czy mógłbym kończyć swoją wypowiedź, nie przerywałby pan? Wie pan, w szkole podstawowej uczono mnie, jak ktoś mówi, drugi słucha.
Ale do uchwały miało być.
Tak było w szkole podstawowej.
Ale szanowni państwo, wracamy znowu do tego samego.
Dobrze, przepraszam. To prosiłbym, panie przewodniczący, żeby pan radny nie przerywał.
Może wrócić? Bardzo, panie radny, ja bym bardzo pana poprosił, żeby nie przerwał. Do uchwały.
Do uchwały, tak, zgadza się. Ale w pierwszej kolejności chciałbym tutaj powiedzieć
Do uchwały,
Momencik.
Ojej, jakie słowa.
Bardzo proszę.
i powtórzę to jeszcze raz.
Czy puści? Pan puści czy wytnie takie przekleństwa?
Szanowni Państwo, pozwólcie, bo znowu wracamy do tego samego sposobu wysławiania i mówienia i bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to co dzisiaj tutaj słyszałem i co słyszę przez ostatnie 15 lat, bo tak można to powiedzieć, bo interesuję się tą gminą od urodzenia, ale ze względu moich, jak to się mówi, spraw, interesów, prowadzenia firm i tak dalej, przebywałem również za granicą i tak dalej. Ale ostatnie 15 lat, gdzie starałem się na radnego, no i po części może dobrze, że nim nie zostałem, chociaż bardzo bym się cieszył zasiadać w gronie ludzi, ale ludzi naprawdę takich, którzy nie szukają całe życie czegoś, czego nie ma. Szanowni Państwo, do uchwały teraz. Pani Mirosława Piotrowska, radna, przepraszam. Nikogo nie chciałem nigdy w życiu razić. Jest osobą kompetentną, niesamowicie uczciwą. Oczywiście, przepraszam, ja chciałbym się wypowiedzieć. Pani dyrektor ma rację. Tutaj padło słowo, co to jest edukacja. A ja bym chciał zadać słowo, co to jest pomówienie, panie radny Buchna. Czy zna pan słowo pomówienia? Przepraszam bardzo, zna pan słowo, to znaczy pomówienia? Przepraszam bardzo, czy mogę kontynuować swoją wypowiedź? Niech pan nie przerywa.
Prędzej czy później będzie siedział.
Panie Antoni, bardzo proszę.
Chciałbym powrócić do tej uchwały.
Bardzo proszę. Panie Antoni.
Pani radna uczyła mnie w szkole podstawowej w Mostach. I dziękuję za to, że mnie uczyła historii.
Przyjąłem jakąś tam wiedzę, później rozszerzałem ją, później studiowałem i tak dalej i piąłem się coraz wyżej. Ale szanowni państwo, nasza gmina Kosakowo była zawsze przodująca. Przodująca, rozwijająca się. Dzisiaj jesteśmy, że tak określę, pośmiewiskiem w niektórych miejscach. Pośmiewiskiem. To, co się dzieje tu na tej sali. Ja staram się uczestniczyć w różnych spotkaniach, w różnych, angażować się społecznie. Nie będę wymieniał, bo nie jest tematem dzisiejszego naszego spotkania tutaj. Ale to, co się dzieje, to, co tam na tej tablicy jest, to jest bulwersujące, po pierwsze. Ta osoba, która tam pracuje 40 przeszło lat, tak? Dobrze wyraziłem się? Przeszło 40 lat. Jest wykwalifikowanym człowiekiem w tym kierunku. Ona zna ten temat. Ona wie, jak się postępuje z młodzieżą, z dziećmi w szkole. Zna edukację od pół wieku. I osoby, które nie mają w ogóle żadnej kompetencji, żadnej kompetencji w tym kierunku, żadnej, wysnuwają coś takiego na ramach, gdzie oczywiście nasze światło pada bardzo szeroko, tak? Bardzo szeroko w dzisiejszych czasach, czyli mamy internet i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jestem bardzo zbulwersowany i bardzo proszę was tutaj radnych, wybranych przez nas, przez społeczeństwo tej gminy, zastanówcie się, co się u nas dzieje. Nie oczerniajcie kogoś, spójrzcie na siebie najpierw. Spójrzcie, jacy wy jesteście i co wy reprezentujecie przez te wszystkie lata kadencji, jak wyście się zachowywali, gdzie wy byliście, w jakich ugrupowaniach, bo nie jest tematem dzisiejszym tutaj. Zastanówcie się sami nad sobą. Uderzcie się w piersi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, czy ktoś jeszcze z mieszkańców? Bardzo proszę. Rozumiem, że, przepraszam, z tamtej strony mamy tutaj pana i mamy panią, tak? Tu następnie tutaj mamy pan się zgłaszał. Trzech panów, tak? Dobrze. Bardzo proszę.
Dzień dobry, moje nazwisko Osiński Zbigniew, Mosty. Od 6 lat mieszkam tutaj w gminie, wcześniej Gdynia. Chciałem zabrać głos, ponieważ pierwszy raz w ogóle tutaj jestem na takim zebraniu, na takiej sesji. Obserwowałem to, co pan Palczewski tutaj pokazuje, oczywiście wybiórczo. Chciałem zobaczyć, jak to funkcjonuje i jestem przekonany, że tam to, co on sobą tam prezentuje, to, co prezentuje w filmikach, jest faktycznie tylko dla wybranych osób i tak dalej i ma to szkodzić pewnym osobom, ale do meritum. Tutaj no to całe spotkanie, tu co, jak pan prowadzi tutaj, pan przewodniczący, jest pan arogancki dla pań. Muszę przyznać, dwa razy podteksty, głupie, bardzo głupie podteksty. Dopiero pan tu się opanował, jak pan radny Buchna, no już przesadził, przesadził. To dopiero pan, że tak powiem, był już bardziej taki bezstronny. To jest po pierwsze. Druga sprawa to właśnie jeśli chodzi o tutaj tą całą uchwałę. Kto pisał tą uchwałę? Chciałbym się tak zapytać.
Projekt uchwały.
Kto tutaj jest aktorem tej, autorem?
Już panu mówię. Projekt uchwały jest autorstwa grupy radnych, zaopiniowany pod względem formalno-prawnym przez prawnika.
Mhm. No to widzi pan, bo grupa radnych go pisała, a jest poprawiany przez 10 czy 15 minut i jest pisany troszeczkę na kolanie wtedy, skoro jest, prowadzicie coś, że tak powiem, macie na to kilka dni, powinno to być na tip-top przygotowane. Wiele dokumentów tak szło z gminy i oczerniało to oczywiście imię.
Przepraszam, to nie ten projekt uchwały. To nie ten projekt uchwały.
No to dobra, no to no ale no nawet takie, generalnie takie dokumenty to troszeczkę wstyd dla tych osób, które to robią.
Ale okej.
Sam troszeczkę takich decyzji odpowiedzialności finansowej, które miały, tworzyłem i z prawnikiem miałem też do czynienia i też poprawiałem, ale byłem jednoosobową taką komórką. Brałem tam przykład od powiedzmy jakichś tam moich guru i udawało mi się to jakoś, że tak powiem, przepchnąć zgodnie z przepisami, a tutaj robimy to wśród mieszkańców. Jakie dajcie świadectwo, gdzie wy dwóch czy trzech podstawowych słów potraficie zapomnieć w nazwie całej komisji. To jest to. Teraz jeśli chodzi o te zarzuty, które są dla pani Mirosławy. Ja pani Mirosławy 6 lat co mogłem poznać, jedynie tutaj ze zdań, z opinii mieszkańców Mostów. Nigdy nie słyszałem złej opinii na temat pani Mirosławy. Wręcz bardzo, bardzo dobrą opinię słyszałem na temat pani Mirosławy. Jak startowała do wyborów, ja mówię, co może taka starsza kobieta jeszcze wnieść i tak dalej, nie? I tutaj no, przekonali mnie ludzie, żeby też na nią głosować. Nie ukrywam, głosowałem. Bardzo urzekło mnie to i tak dalej, że ona ma to doświadczenie z nauczycielką. Można to tam gdzieś ktoś się wypowiada w kuluarach, w jakichś internetach, że była najgorszą nauczycielką. Ciekawe, jakim on był uczniem, ten ktoś, kto się tam wypowiada akurat. Ale to zazwyczaj się wypowiadają na temat takich osób, te osoby, którym tam nie szło albo coś takiego. Znaczy kolejna sprawa, jeśli chodzi o te wszystkie zarzuty, bo to są zarzuty moim zdaniem, w tej tutaj, w tym wniosku.
Szanowni, ja przepraszam, szanowni Państwo, pozwólcie się wypowiedzieć. Przepraszam.
Tak, moim zdaniem to są zarzuty tutaj w tym wniosku. I tutaj przed chwilą praktycznie prawie przez każdego one zostały podważone. Zostały podważone. Ja się pytam, gdzie są ci mieszkańcy, od których zdobyliście Państwo głos, żeby tutaj, no to mamy jednego, dwóch, proszę zobaczyć, ile jest po drugiej stronie. Proszę zobaczyć, było wszędzie wiadomo, że tutaj dzisiaj będzie takie spotkanie i przyszli, po co oni się wstydzą, to oni się wstydzą za was, za kogo oni się wstydzą. Następna sprawa, pan Gryszkiewicz tutaj, to jest mój ogólnie, pan Gryszkiewicz jest moim, muszę przyznać, takim ulubieńcem teraz tych wszystkich przytyków dla pani Euniki. Ja nigdy nie byłem takim przyglądającym się internetowi i tak dalej, ale tutaj te trzy są Chyba fora na Kosakowie czy trzy grupy, dołączyłem do nich, żeby wiedzieć, co się dzieje w gminie. No i od jakiegoś czasu, od ponad pół roku, non-stop ataki w stronę najpierw jeszcze też pana Gryszkiewicza, bo jeszcze był po tej stronie, a teraz pan Gryszkiewicz, że tak powiem, zmienił swoją opcję, dołączył do wszystkich. Polubienia dla byłego wójta, no tam o 180 stopni zmienił swój pogląd i tak dalej. To muszę powiedzieć, że mnie oszukał i oszukał wielu mieszkańców, którzy zagłosowali na panią Eunikę i przy okazji na całą tutaj, na całe koło tutaj od pani Euniki. Oni się wybili dla mnie po prostu na plecach, na tutaj nazwisku pani Euniki. Ludzie chcieli zmian, bo ludzie widzieli, co pan Majek robi. Robi betonozę, nie szła za tym żadna infrastruktura, bezpieczeństwa i tak dalej. No ale dobrze, no pan Gryszkiewicz, jak to mówi, że ma honor oficera, zobaczymy, czy go ma, bo powinien jako ten honorowy oficer razem podać się do dymisji, albo takiej ustawy w ogóle nie procedować, nie podpisywać, tylko próbować rozwiązać to. Sam bardzo dobrze wie, bo byłem dowódcą nurków w 12 DTR-ze i tam na pewno dowodził, zresztą ma mowę, widziałem, że mowę ma rozpracowaną na części pierwsze. Potrafi, potrafi naprawdę. Żeby być jego podwładnym, trzeba dać się dobrze zmanipulować. Potrafi. Potrafi tu pewnie część radnych zmanipulować i tak dalej.
Ja przepraszam bardzo, ja bardzo.
Ale dobrze, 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 przepraszam, dobra. No to teraz tak, jeśli chodzi o projekt uchwały. Zarzucane było, że pani Mirosława współpracuje tutaj z panią wójt, panią Euniką Niemc. No to chyba dobrze, bo głosowaliśmy na panią Eunikę, głosowaliśmy tutaj na całą radę, znaczy na całe koło tutaj od pani Euniki. A ci, którzy tam odeszli i się przestawili o 180 stopni, no to moim zdaniem zdradzili nas wyborców. I no jest to bardzo przykre. Sam zostałem tu namawiany przez jednego radnego. Zresztą mam nadzieję, że nas te polityczne taczki nie poróżnią i tak dalej, że i ten jeden radny dzięki mnie w sumie z Mostów też troszeczkę tam ludzi poszło, zagłosowało, między innymi nawet albo tam z innych okolicznych tutaj miejscowości, bo troszeczkę tak, że tak powiem, jakiś tam wpływ przyjacielski na te osoby miałem. No i teraz te osoby się mnie pytają, co się dzieje, no się wstydzę. Muszę przyznać, że się wstydzę za te osoby, co się dzieje. Chciałbym zaapelować do Państwa, bo jeśli chodzi jeszcze o ten jeden punkt, moim zdaniem najistotniejszy. Pracowałem na dokumentach, często właśnie z bardzo dużą odpowiedzialnością finansową, nie było nigdy do mnie zastrzeżeń. Wy tutaj chcecie jako jedno z zastrzeżeń dać, że pani Mirosława coś, co było bublem prawnym, Wzięła, powiedzmy, moimi słowami zaskarżyła, wojewoda do tego się przychylił. Proszę Państwa, jeśli to przejdzie, to jest po prostu zrobić rzut, dać na mema. Dać do internetu na mema, że ktoś za pilnowanie porządku jest usuwany ze stanowiska. Proszę się, zastanówcie się nad tym wszystkim, bo może nie warto zmieniać. Jest was tam szóstka, teraz siódemka, tak? Ale po co odwoływać, Panie Mirosławie? Może się dogadajcie, dogadajcie się dla nas. Bo Panie Gryszkiewicz, pan w obecnej chwili nie pracuje pan dla nas, pan pracuje dla siebie. I ja jeszcze tak sobie skojarzyłem, bo pan jest też żeglarz, pan jest też, kurczę, jakiś sportowiec. Czy nie było tam coś o Marinie, czy pan tego nie dostał, kurczę, nie wiem. Może coś tam w kuluarach jest.
Nie, szanowny panie, ja bardzo proszę, tego, nie, dobra, tego typu wypowiedzi naprawdę.
Dobra, przepraszam, przepraszam, ale... Dobra, przepraszam, wycofuję tą wypowiedź, przepraszam pana tutaj. Ale to naprawdę nie działam na... Teraz naprawdę tak jadę na spontanie, bo to, co się dzieje, pierwszy raz jestem i jest naprawdę jest mi przykro za to, że tak to wszystko wygląda. Jest pan oficerem Wojska Polskiego, mam nadzieję, że pan też honorem się tutaj do tego wszystkiego odniesie i pan zrezygnuje, bo jednak no to przyświeca oficerowi Wojska Polskiego.
Szanowni Państwo, pani radna,
Jestem też byłym żołnierzem i ja szanuję takich oficerów, którzy tak naprawdę no tym honorem się unoszą, a pan nie, pan bardziej dumą, pan bardziej takim, kurczę, miałem do czynienia, miałem przełożonych oficerów i pan bardziej się odnosi takimi, kurczę, zawziętością i mściwością. Myślę, że tak to mogę ja, to są moje oczywiście osobiste doznania i tak, no to przepraszam, to ja tylko proszę, żeby tylko apeluję, żeby przemyśleć to wszystko, żeby nie wnioskować, inaczej, nie głosować pochopnie, bo można zmienić.
ja mam prośbę do projektu uchwały. Jeśli,
Ja nie wiem, kto będzie tutaj następcą pani Piotrowskiej i tak dalej, ale no myślę, że to będzie taki królik.
szanowni Państwo, pozwólcie.
Myślę, że to będzie no, też dla nas wszystkich zaskoczenie i uważam, że ta osoba za wiele innego nic innego nie zmieni. Moim zdaniem nic innego nie zmieni, a jeśli chodzi o elokwentność, o swoje, że tak powiem, zaplecze dydaktyczne i tak dalej i swoje doświadczenie, no to ta osoba będzie tam no, na nikłym poziomie. Tutaj jeszcze do pana radnego Marcina, bo...
Nie, przepraszam, do projektu uchwały.
Mhm. No to dobrze, no to jeśli chodzi o to, no to do projektu tutaj, bo pan Marcin też to zgłosił, no to się...
Do projektu uchwały poproszę pana.
Okej, to się do tego też odnoszę. No prosiłbym i apeluję, żebyście się państwo zastanowili. Moim zdaniem nie może być bubel, nie inaczej. Chcecie coś kogoś odwołać, najpierw naprawdę zróbcie to z klasą. Zróbcie to z klasą, pokażcie i tak jak tu pan wcześniej mówi, żeby z nas się nie śmieli, bo pan Palczewski, kurczę, coś tam znowu wrzuci w internet i będą z nas się śmieli.
Przepraszam.
I prosiłbym, żeby się nad tym wszystkim mocno zastanowić, żeby może jednak znajdziecie jakieś fajne wyjście, dacie szansę. Tutaj pani Roszak, dlaczego? No to przecież jesteście nauczycielami, fajnie chyba nauczyciele współpracują ze sobą. Kurczę, jesteście no naprawdę jeden tak przedmioty ścisłe, drugie humanistyczne, tak? Z tego co słyszę. Tak, pani Piotrowska? Czy też ścisłe? Historyk, no to tak, no to no kurczę, no nie konkurujecie sobie nawet ze sobą na kanwie przedmiotów. Uważam, że szłoby się dogadać. Pan Gryszkiewicz, mimo wszystko...
Przepraszam, do projektu uchwały.
Tak, no to właśnie...
Ja myślę, że już...
Ale właśnie do projektu.
Proszę.
Panie Piotrze, ja uważam, że... Bo mnie jak wszystkich urzekło, tak jak pan mówił w kampanii wyborczej, że jest pan w stanie tam schować wszelkie jakieś tam zajadłości i tak dalej. I jest pan w stanie współpracować dla nas mieszkańców. Nie kłóćcie się tu między sobą, zróbcie coś dla nas, bo naprawdę no, nie chcemy, żeby nas ościenna Gdynia, na szczęście no, Gdynia tam nas przebija, bo też tam mają swoje aferki, ale starajcie się, żeby to doprowadzić jakoś. Przyjście razem, a i też nie, jak są jakieś uchwały, to róbcie to dla nas mieszkańców, a nie przeciwko sobie. Przepraszam, może ta wypowiedź jest troszeczkę chaotyczna, bo jest niepisana i tak dalej na kolanie, ale prosiłbym o rozważenie tych moich słów i tutaj poprzedników i prosiłbym niektórych radnych, bo wiem, że oni się kierują taką lojalnością wobec tych swoich kolegów, którzy tą projekt ustawy zainicjowali. Prosiłbym, żeby po prostu pomyśleli o dobru innych ludzi.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.
Zgłosiła się tutaj. Ja bym bardzo prosił tutaj, pani się także zgłaszała, prawda?
Ja?
Tak, bardzo proszę.
Nie, to już kolega powiedział.
Kolega już wszystko powiedział?
Tak.
Dobrze, szanowni państwo, kolejną osobą bardzo proszę z tej strony. Jeśli mogę poprosić, Adamie, czy będzie problem o mikrofon albo mam? Proszę, dziękuję.
Dzień dobry, Artur Maćkowiak, jestem mieszkańcem Pogórza. Drodzy Państwo, w gminie nie brakuje problemów, o tym wszyscy wiemy, ale brakuje nam słuchania. A tam, gdzie brakuje słuchania, tak pani radna Zblewska, panuje chaos. To tutaj pani o tym wcześniej wspomniała. W związku z czym bardzo Państwa proszę, abyście tutaj za głosem wielu mieszkańców wcześniejszych zaczęli siebie słuchać nawzajem. I to nie jest kwestia tylko i wyłącznie dotycząca samej rady. Tutaj kolegów, koleżanek, którzy wcześniej startowaliście z jednego bądź innego komitetu wyborczego, bądź niezależnie. To jest też pani wójt, to jest też cały urząd. Nasz urząd, jako gmina, urząd gminny i gmina nie panuje nad całą sytuacją. Nie panujemy nad tym, co tutaj się dzieje. I tak, zgadzam się tutaj, jak kolega powiedział, brzydko, bo brzydko, ale jesteśmy pośmiewiskiem dla wielu osób.
Śmieją się z nas w Rumi, śmieją się z nas w Gdyni, ale z drugiej strony my też możemy śmiać się w Gdyni, z gdyńskiej sytuacji. Ale nie o to w tym wszystkim chodzi, bo na końcu całej tej drogi, tego co tutaj Państwo reprezentujecie jako urząd, powiedzmy tak sobie szczerze, jesteśmy my, mieszkańcy. Jesteśmy my, rodzice, są nasze dzieci, są nasi rodzice, są wszyscy nasi dziadkowie, są również ci, którzy przyjadą do nas z Tczewa, z Gdańska, z Bydgoszczy, a że przyjeżdżają, przyjeżdżają. Pani Ewelino, w tej chwili, nie wiem dokładnie ile jest dzieciaków w pierwszej klasie rekrutacji, w pierwszej klasie do Pogórza, ale we wtorek tydzień temu było 120 przyszło dzieci. Rozmawialiśmy o tym na jednym z wielu spotkań, ile osób, ile klas będziemy chcieli mieć w Pogórzu.
Do uchwały. Do uchwały.
Momencik.
Ile będzie?
Do uchwały.
Do uchwały.
Dobrze, idziemy do uchwały.
Dziękuję.
W związku...
Przepraszam. Po części także muszę być konsekwentny, ponieważ nie wszyscy mieszkańcy, mogę, wypowiadali się na temat uchwały. Mógłbym zabierać głos, także przerywać?
Zabiera pan przede wszystkim do uchwały, no to też
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę.
Pani...
zwracamy uwagę do uchwały.
Oczywiście, do uchwały. Również odnoszę się ad vocem do pani wójt, która tutaj zapytała się prosto mnie, ile osób w zeszłym roku nie miało miejsca w szkołach, w przedszkolach i tak dalej. Tak jak mówiłem, pani wójt, moja córka w tym roku faktycznie, mam, że tak powiem, déjà vu, już o tym wspominałem. Moja córka 3 lata temu, kiedy poznaliśmy się pierwszy raz na komisji, dokładnie 21 kwietnia, czyli praktycznie jesteśmy 3 lata później. W tamtym momencie pierwszy raz, który Państwo poznaliście, uderzałem w tematy właśnie tutaj u pani na komisji, u pani Bożeny, właśnie w temat rekrutacji do klas zerowych. 3 lata później, no, moja córka się nie dostała do żadnego przedszkola. W tamtym momencie było miejsce w szkole podstawowej w Pogórzu. Idąc dalej tym tokiem myślenia, mamy...
Rekrutacja nie skończyła.
Tak, pani sekretarz?
Jeszcze rekrutacja się nie skończyła.
Oczywiście, ale już jesteśmy już po tej głównej części, teraz są odwołania.
Po pierwszym
Czekamy, a nawet nie otrzymaliśmy informacji z tej 44 osób, które się nie dostały do żadnych.
47.
44 osoby są na liście.
Przepraszam, szanowni Państwo, ja myślę, że to jest temat na spotkanie na komisję, bądź też na inną okoliczność.
Oczywiście, ale tutaj, panie przewodniczący, przepraszam, jakby pokazuję to wszystko, jak funkcjonowała komisja podczas ostatniego roku.
Do projektu uchwały.
Z panią Mirką Piotrowską znamy się również dokładnie te same 3 lata jak z panią wójt. Tutaj z kolegą i z innymi rodzicami naprawdę pokładaliśmy wielkie nadzieje w pani Mirce i dalej je pokładam. I przed całym tym spotkaniem podszedłem do pani Mirki, podziękowałem za to, co się działo dookoła. Ale niestety W lipcu złożyliśmy pierwsze formalne wnioski do pani, przepraszam, w sierpniu, też 21 sierpnia, pierwsze formalne wnioski do komisji. Wcześniej pani Mirka przejęła stery tej komisji, która jest bardzo trudną komisją. I tutaj, przepraszam, również muszę też ad vocem powiedzieć, my nie strajkowaliśmy nigdy. Tamto spotkanie, które się odbyło, to było zgromadzenie. To nigdy nie był strajk. I nigdy nie miał być strajk, nigdy nie miał zdenerwować żadnego mieszkańca. Mieliśmy stanąć na rondzie z boku, obok ronda, to państwo zaczęliście chodzić dookoła ronda i spowodowaliście zator w ruchu. To nie było nigdy naszym zamysłem, żeby kogokolwiek tutaj denerwować, deprecjonować, cokolwiek złego robić. My zawsze chcieliśmy polubownie. W tej chwili od lipca, od sierpnia nie mamy odpowiedzi na 7 wniosków.
Ale to nie jest wina komisji, tylko urzędu.
Jest wina pani przewodniczącej, którą miesiąc później tutaj puszowaliśmy delikatnie, prosząc o interwencję u pani wójt. Nie dotrzymaliśmy tej odpowiedzi do dnia dzisiejszego. 7 wniosków, pani przewodnicząca, 7 wniosków, prawda? Czy już ma pani ich więcej? 8 było, ale na jeden dostaliśmy odpowiedź. W międzyczasie pan przewodniczący sam ustalił tutaj z gminą Gdańsk możliwość udziału naszej gminy w akcji Rowerowy Maj. Rowerowy Maj, który w zeszłym roku się nie odbył. I to nie była oczywiście państwa tutaj obecnej kadencji wina, to była wina poprzedniej kadencji, która nie chciała tego w taki sposób, jaki można było zorganizować. W związku z czym zorganizowaliśmy to sami, jako rodzice szkoły podstawowej w Pogórzu. W tamtym momencie poprosiłem panią Mirkę Piotrowską, ponieważ, tak jak powiedziałem, znamy się od lat już, o pomoc. I oczywiście otrzymałem ją na pniu. Za co oczywiście jeszcze raz dziękuję pani Mirosławo. I oddam pani Mirosławie wszystkie zasługi, wszystkie laury. Ale naprawdę, drodzy państwo, ostatnie miesiące spowodowały zastój, bardzo duży zastój. W ostatnich miesiącach pani Mirosława rozmawiała, przepraszam, w sierpniu rozmawiała, we wrześniu rozmawiała, w październiku na naszą